Cześć! Nazywam się Diana Pietraszewska. Jestem dietetykiem. A to kolejny film z serii Zróbmy sobie zdrowe dziecko. Dzisiaj rozmawiamy o wątróbce. O tym, dlaczego wątróbka jest niezbędnym składnikiem diety u przyszłych rodziców, u tych, którzy starają się o poczęcie zdrowego dziecka. W tradycyjnych kulturach wątróbka to był taki wyjątkowy pokarm zarezerwowany dla tych, którzy mieli starać się o potomstwo, o to, żeby przedłużyć dany naród, żeby przedłużyć daną kulturę. Mówiono, że z wątróbki jest przede wszystkim siła i wytrzymałość. Moja babcia twierdzi, że siła jest głównie z chleba, o co bardzo często się kłócimy, dlatego że chleb wypada dosyć słabo w porównaniu do wątróbki. Przynajmniej jeżeli zobaczymy sobie na wszelkiego rodzaju składniki odżywcze, które ta wątróbka zawiera, a zawiera ich dosyć sporo. Wątróbka to przede wszystkim wszelkiego rodzaju witaminy i minerały. To przede wszystkim fosfor, żelazo i to hemowe, czyli to najlepsze z możliwych, najbardziej biodostępne, najlepiej wchłaniane. To przede wszystkim cynk, miedź, witaminy z grupy B, witamina A, witamina C, cholina, cholesterol. To naprawdę bogactwo, prawdziwa bomba witaminowa, ta nasza wątróbka. I przez to, że zawiera tyle różnych rzeczy, wątróbka bardzo często ma złą sławę. Z różnych powodów. Zacznijmy może od tej witaminy A. Często mówi się, że zbyt duże spożycie wątróbki grozi przedawkowaniem witaminy A. A przedawkowanie witaminy A może wpływać na to, że nasze dzieci urodzą się z defektami urodzeniowymi. Ile to jest taka bezpieczna wartość witaminy A? Jeżeli chodzi o normy, które przedstawia IŻŻ, no to oni mówią o tym, że taka bezpieczna podaż retinolu to jest 6600 jednostek na dobę. Jeżeli będziemy spożywać więcej retinolu, to wtedy może się okazać, że rzeczywiście dojdzie do na przykład osteoporozy czy wszelkiego rodzaju problemów z gęstością kości i przez to złamań. Ile to jest 6600 jednostek retinolu na dobę? No jak sobie to policzymy tak tygodniowo, bo wiadomo, że nikt wątróbki raczej nie je codziennie, to wyjdzie nam na to, że spokojnie, żeby nie przekroczyć tej dawki, możemy zjeść 150 gramów wątróbki z kurczaka w ciągu tygodnia, dlatego że dostarczy nam ona 46 tysięcy jednostek na tydzień.
Czyli jest to akceptowana forma według ich norm. W książkach, które mówią o tradycyjnych kulturach, podaje się nawet zwiększoną dawkę. Mówi się o tym, że warto spożywać wątróbkę 2 razy w tygodniu. No ale wiadomo, jest to już kwestia raczej indywidualna i jest to też kwestia przede wszystkim tego, czy my mamy dostęp do tej wątróbki ze sprawdzonego źródła. Czy jest to wątróbka z kurczaka kupiona gdzieś w supermarkecie, czy może mamy dostęp do wątróbki bezpośrednio od hodowcy i zawsze będzie to dużo lepsza i dużo bezpieczniejsza opcja. Dlaczego? Znowu, wątróbka jest oskarżana o to, że akumuluje toksyny i bardzo często przez to również jest odmawiana. Jej spożycie jest odmawiane kobietom ciężarnym. Ale słuchajcie, wątróbka jest swoistym filtrem. Ona nie działa jak gaza, która zbiera sobie różnego rodzaju substancje toksyczne. Wręcz przeciwnie, wątróbka służy do tego, jest narządem filtrującym, zatem służy do tego, że te wszystkie substancje toksyczne ona wydala. Jeżeli my mamy dobrze działającą wątrobę, o czym przekonamy się badając na przykład swoje próby wątrobowe, to wówczas nie będziemy mieli problemu z akumulowaniem toksyn, tylko będą one z nas usuwane. I dokładnie tak samo działa wątroba u ptaków czy ssaków, które my spożywamy. Jeżeli ich wątroba działa w ten sposób, do którego została stworzona, czyli filtruje, wówczas po prostu wydala na zewnątrz wszystkie toksyny, bo do tego została stworzona. Zatem nie mamy się czego obawiać. To nie jest tak, że ona zbiera i gromadzi. Wątróbka, jak już wspomniałam, jest źródłem cholesterolu, którego tak strasznie się boimy. Moi kochani, cholesterol jest niczym innym jak prekursorem hormonów płciowych. Zatem ludzie, którzy starają się o poczęcie dziecka, ich dieta powinna być bogata w cholesterol, dlatego ludzie ci powinni jeść i wątróbkę, i jajka, żółtko zwłaszcza. Oprócz tego cholesterol wpływa na rozwój układu nerwowego, a w tym intensywnym okresie rozwoju przede wszystkim wpływa na prawidłowy rozwój mózgu. Jeżeli my chcemy, żeby nasze dzieci urodziły się mądre, inteligentne, to spożywanie wątróbki będzie jak najlepszym pomysłem. Podsumowując, powinniśmy jeść wątróbkę, dlatego że wątróbka jest cudownym źródłem witamin i minerałów, jest bardzo odżywczym produktem, dostarcza nam cholesterolu, który będzie wpływał na rozwój mózgu, rozwój układu nerwowego u naszych dzieci, będzie wpływał na to, że my będziemy mogli być płodni i się rozmnażać. Oprócz tego wątróbka, wbrew opiniom, wcale nie jest narządem, który akumuluje toksyny, tylko służy do filtrowania i wydalania ich na zewnątrz. I na koniec Wątróbka jest po prostu witaminową bombą, która zadba o to, żeby dostarczyć nam wszystkiego tego, czego potrzebujemy do rozmnażania się. Zatem, kochani, lećcie do sklepu, kupujcie wątróbkę i na zdrowie! A jeżeli macie jakieś pytania na ten czy inny temat, to oczywiście zapraszam Was do komentowania i odsyłam Was w międzyczasie na mojego bloga, gdzie publikuję zdrowe przepisy dla całej rodziny. Znajdziecie go pod adresem www.fat-or-not.pl. Trzymajcie się. Cześć!